Festiwal na tym polega właśnie, że jest żywym organizmem i pomysł, żeby robić go w takim miejscu jak Supraśl, <clears throat> jest celowy, żeby nasze happeningi, nasze spotkania, nasza interakcja ze środowiskami też wokół Metastazja, które powolutku budujemy, były pewną synergią, czyli zapraszaniem osób, które nie tylko są na plaży jako turyści, nie tylko osób z uzdrowiska, nie tylko osób, które przyjechały do Białegostoku i przyjeżdżają na festiwal z dalekich zakątków Polski i świata, bo też takich gości mamy. Naszym celem jest właśnie to, żeby zbudować, kiedy jesteśmy tutaj na miejscu, kiedy próbujemy z artystami, otwieramy próby, na próbę mogą przyjść nowe przypadkowe bardzo często osoby, które powiedzą, że chciałyby poznać lepiej warsztat operowy, czy lepiej nasz sposób pracy. Mamy diwę w tej roli pani Walewska, która została zaproszona do zmierzenia się z rolami męskimi Metastazja, bo to właśnie na jej głos były pisane takie, a nie inne role, do których nigdy nie podeszła. Zaśpiewała jedną rolę męską w swojej historii, w swojej karierze, a my tutaj jej zaproponowaliśmy refleksję na ten temat. Dlaczego nie zaśpiewała więcej? Dlaczego ten repertuar jest dla niej trudny? Co to oznacza, jeżeli chodzi o tożsamość artysty, człowieka, kobiety, czyli zmiana płci na scenie. Powstał spektakl Diwa bez lustra, w którym to cały czas nasza diwa broni się przed tym repertuarem, chce nam udowodnić, że jednak należy do romantyzmu, że kocha weryzm, a tutaj z maestro Banaszakiem próbujemy udowodnić, że warto spróbować koloratur, że warto podejść do tego repertuaru w inny sposób z Arte dei Suonatori, czyli z wybitną orkiestrą, ansamblem właśnie instrumentów antycznych, oryginalnych, historycznych.
Więc mamy takie niezwykłe zderzenie z charyzmatycznej Małgorzaty Walewskiej, frapującej, równie charyzmatycznej i równie silnej wersji reżyserskiej dyrektora Michała Znanieckiego z repertuarem i muzyką tego czasu i to na dodatek w bardzo szczególnym i wyjątkowym wykonaniu. Orkiestra Arte dei Suonatori jest zespołem w świecie muzyki dawnej, czyli tak zwanego nurtu wykonawstwa historycznie poinformowanego, czyli tego, że gramy tak, jak najprawdopodobniej muzyka brzmiała w czasach, w których komponowali ją i jej twórcy. W ramach tego napięcia między scenariuszem, repertuarem, artystami tworzącymi ten spektakl, następuje przeskok takiej iskry, już dzisiaj to wiem, podczas prób, że nie mogę doczekać się dnia 15 sierpnia, żeby zobaczyć, co to iskrzenie tak naprawdę wywoła i jaki pożar wznieci.
Wszystko się wspaniale łączy tym, że nawiązujemy do tradycji baroku od czasów ostatniej ćwierci wieku XVII, czyli od kantyków supraskich, poprzez opery Metastasio, które były, Petro Metastasio, które były w Supraślu w drugiej połowie XVIII wieku drukowane. Czyli różne wymiary tej twórczości barokowej, ale też nie tylko religijnej, ale i świeckiej, ale wszystko też, co warto podkreślić, mieści się w ramach kultury chrześcijańskiej, tradycji chrześcijańskiej, bo opery Petra Metastasia mieszczą się w kanonie oper chrześcijańskich, które promują aksjologię zawartą akurat w tym przypadku w Starym Testamencie. Warto też o tym też pamiętać, że ten festiwal poprzez chociażby Petra Metastasio, poprzez kantyki supraskie promuje również tą kulturę chrześcijańską.
Taką inspiracją to było otrzymanie tekstu, czyli kserokopii z tekstami Pietro Metastasia przetłumaczonymi przez Bazylego Popiela. Miałem to szczęście, że mogłem sobie wybrać libretto, do którego będę komponował operę i padło właśnie na Joasza, króla judzkiego. Pod górę może nie było, ale w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że piszę do tekstów, które były w rękach również Mozarta i Vivaldiego. No i z jednej strony nie chciałem nawiązywać do tej muzyki dawnej, ale z drugiej też nie chciałem się odcinać kompletnie i robić coś, co będzie muzyką, nie wiem, nowoczesną, awangardową, czyli taką, której się już nie słucha. Muzealną, bym powiedział. Wybrałem więc libretto, no potem to była sprawa formy tego utworu. Opera ma dwa akty i trwa nieco ponad 120 minut, 2 godziny. To jest dosyć duże wyzwanie jak na kompozytora, co mi się udało. Muszę powiedzieć, że chyba w pół roku powstała ta opera. Takim też wyzwaniem było skomponowanie 12 arii dla bohaterów. Mamy sześciu bohaterów tej opery.
Trzy głosy żeńskie, trzy głosy męskie. Historia biblijna, ale też taka pewna nauczka dla nas wszystkich. Historia opowiada o złej babci, która chciała zostać królową i zamordowała wszystkie swoje wnuki. Za wyjątkiem właśnie Joasza, bo to się jej nie udało. Joasz był prawie że malutki, był noworodkiem, został ukryty w klasztorze. No a potem osadzony na tronie został królem, a jego niedobra babka została stracona.